Ja jestem zwolenniczką tego, żeby działać i tu, i tu, i robić i S E O, i inne działania w miarę równolegle. No i ostatnia kwestia już związana z S E O. Jeśli zrobisz jakieś działania S E O, na przykład związane z tworzeniem treści, które będą dobrze zoptymalizowane, będą zawierały dobre słowa kluczowe, no to w momencie, w którym nawet przerwiesz sobie to S E O, to nie będzie tak, że na drugi dzień stracisz pozycję i nie masz nic. Może być tak, że oczywiście konkurencja cię będzie gonić, jeśli działa intensywnie, no to wtedy te pozycje będą spadać. Natomiast w ogólnym rozrachunku nie ma tak, jak w przypadku kampanii płatnych. Nie masz budżetu, przestajesz działać, nie masz ruchu. W przypadku S E O ten ruch jest stały i on rośnie z każdym działaniem, jeśli działania są przemyślane. Nie ma takich strat z dnia na dzień. To nie jest rewolucja, raczej ewolucja, jeśli chodzi o spadki, jeśli to S E O się przerwie.